I stanęliśmy, zostaliśmy na recytacji.
Czyli można powiedzieć, panie Mirku, można powiedzieć, że pan raczej taki spec od rapowania bardziej, tak.
Moja żona mówi, że zawsze jak się z czymś ścinam, to żebym zarysowanie się wziął, to jest bezpieczniejsze zajęcie dla mnie i dla wszystkich, którzy słuchają.
To narysujemy jakąś piosenkę.
Bardzo proszę.
Pan mówił, że pan taki lubi piosenki biesiadne, pan jest człowiekiem towarzyskim. No najbardziej popularną chyba biesiadną piosenką ostatnich lat jest piosenka Hej Sokoły. To wszyscy znają.
To jest, chyba zawsze była popularna.
Pan to zna oczywiście.
Pana pomocą myślę, że dam radę.
No to myślę, że państwo znają, nawet nie byliśmy na tyle bezczelni, że państwu dawać tekst.
Państwa pomocą oczywiście.
Czy jest tekst?
To byłby...
Jest tekst, dobrze. To co? Detko Band gra, my śpiewamy. Na stojąco, co? To chodźmy na stojąco. Brawo! Żal, żal
Za dziewczyną, za zieloną Ukrainą.
za zieloną
Żal, żal, serce płacze, już jej nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
Dobrze.
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
To pan dobrze wychodzi.
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon. Ona jedna nam została, jaskółeczka moja, moja mała, na zielonej Ukrainie, na zielonej mej dziewczynie.
Jej kochanej.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon. Dziękuję bardzo.
Brawo, panie Mirosławie, naprawdę. Prosimy, no. Prosimy, prosimy. Mirosław Drzewiecki, proszę państwa. Proszę państwa, i to na dzisiaj wszystko w programie Herbatka u Tadka. Przypominamy, że kontakt z nami jest prosty przez internet www.drozda.pl, Drozda z małej litery, i tam państwo mogą propozycje gości do naszej herbatki przysyłać oraz pytania do nich. To wszystko. Dziękuję bardzo. Gabi Gold
Tadeusz Drozda,
i Detko Band.
Detko Band!
Jazz.